Proste składniki, no a ilości, no to zależy naprawdę, ile was jest i tak dalej. Kroimy na ziemniaki w kawałki nieregularne. Ja tak lubię, bo po prostu jedne będą bardziej smażone, drugie mniej smażone. Jak widzę, że ludzie tak się starają, żeby wszystkie kawałki, frytki były takie same, nie rozumiem, ale trzeba szanować wszystkich, więc okej. Jak tak lubię, teraz smażę na gorącym oleju. Jaki olej? Olej słonecznikowy, aromatyzowany czosnkiem niedźwiedzim. Sam zbierałem czosnek, sam zrobiłem ten olej. Jest pyszny, przepis wiadomo na kanale. Smażę parę minut, mieszam od czasu do czasu. Film jest krótki, bo nie będę pokazywać po prostu, jak przez 5 minut smażę ziemniaki. I za chwilę będzie degustacja. Dodajemy trochę soli, nie za dużo, bo sól nie jest taka zdrowa. Trzeba zawsze nigdy nie przesadzać. O, teraz mieszamy, dobrze mieszamy. A te frytki są dobre bez żadnego sosu też, bo po prostu ten olej jest naprawdę pachnący. Ale możecie dodać keczup domowej roboty, nieprawda? To jest keczup z Maka. Robię reklamy dla Maka. <laughs> Może dostanę jakieś pieniądze od Maka. I majonez. Majonez domowej roboty, sam robiłem. Przepis wiadomo na kanale. Proszę się nie martwić, za chwilę zobaczycie moją brzydką twarz, <laughs> jak jem. Ja życzę Wam smacznego i jak zwykle widzimy się następnym razem.